Hello, hello. Kontynuuję dalej, jeśli chodzi o manipulatorów. Takie szybkie podsumowanie. Temat w poszukiwaniu nieludzkich uczuć. Jak manipulator reaguje na różnego rodzaju właśnie emocje i sytuacje. Nazywam się Paulina Lupa i opowiadam z własnego doświadczenia, jak i z książki, akurat tutaj Christel Petitcollin. Christel Petitcollin, jak nie dać sobą manipulować. Eee, właśnie na temat manipulatora, manipulatorki. No i teraz bardzo fajna informacja jest tutaj, że w przeciwieństwie do większości ludzi, przeczytam, manipulatorzy nie mają żadnego poczucia winy. Nikomu nie współczują, ani w sytuacjach pełnych cierpienia, takich jak choroba, śmierć, wypadek, czy postrzeganych pozytywnie, jak narodziny lub święta, zachowują lodowatą obojętność. Nie znosząc ludzkiego ciepła, celowo psują wszystkie miłe chwile. Co ty na to? Po prostu oni nie mają tutaj takich uczuć. A my zbudowani z poczucia winy, my zbudowani po prostu z empatii. No, patrzymy na taką osobę i mówię, ja pierdzielę. Ale co robimy? Tłumaczymy sobie, że to, to z dzieciństwa, to z dzieciństwa wszystko wynika. No nie. Nawet jeśli wynika, no to nie może tak być. Są pewne uwarunkowania społeczne um, i, i krzta, krz, krzta empatii, krz, to za słowo. Chociaż trochę tej empatii. Człowiek normalny tak się nie zachowuje, żeby w takich sytuacjach być tak lodowaty. Więc to już też jest znak, że coś jest nie halo i jak tylko możesz, to uciekaj. Po prostu. Są nieludzcy. A my, wysoko wrażliwi, co robimy? Przypisujemy im człowieczeństwo. A w jaki sposób? Przeczytam, bo tego się kurde nie da powtórzyć własnymi słowami. Człowieczeństwo przypisujesz im tylko ty. Masz bowiem miękkie i dobre serce, które we wszystkich, we wszystkich chce widzieć słodkie kotki. <laughs> I nie może się pogodzić z istnieniem wstrętnych gadów. Trzeba umieć dostrzegać, dostrzegać ich bezwzględność, nawet jeśli jest dla ciebie szokująca, bo jedynie za tę cenę ostatecznie się od nich uwolnisz. <clears throat> Musisz to zrozumieć, że po prostu są bezwzględni. Jak są bezwzględni i tak się zachowują, to nie ma sensu po prostu z nimi żyć, funkcjonować. Ja rozumiem, że możesz mieć z taką osobą dziecko, tak jak moja koleżanka. To nie jest łatwy temat. Może to będzie na inny filmik, ale jak tylko możesz, to po prostu ucz się stawiania granic. Fakty mają być i um, musisz um, po prostu być asertywna, asertywny. Poczujesz wtedy siłę, poczujesz wtedy wolność, że ktoś nad tobą nie panuje, bo mm, takich osób wokół nas, ona tutaj właśnie tak opisuje, już wcześniej o tym mówiłam, że każdy z nas około trzystu osób zna, a to jest dwa do czterech procent manipulatorów na świecie, więc to jest tak między sześć a dwanaście osób w naszej okolicy. Możesz kogoś nie widzieć z tej strony, no bo na zewnątrz będzie to pokazywał super, super, jeśli kogoś nie znasz za dobrze. Ale jak dasz mu się zbliżyć, to może się okaże, że taka niby osoba super, super, jak to się mówi, a w domu po prostu jest gehenna. Więc naucz się rozpoznawać te rzeczy. Jeśli ktoś tak reaguje na dane sytuacje, czy to te przykre, czy to te wesołe, jest obojętny, lodowaty i jeszcze psuje to wszystko po prostu, jeszcze jakąś awanturę zrobi, jeszcze, jeszcze po prostu będzie mieć pretensje, czy nie wiem, cokolwiek, no to coś jest nie halo. Więc jeśli Ci się filmik podobał, poproszę serduszko. Jeśli chcesz oglądać dalej, subskrybuj kanał, żeby Ci nie uciekł. Jeśli miałaś, czy miałeś do czynienia z taką osobą, właśnie i takie sytuacje Cię spotykały, no to napisz zimny jak lód albo zimna jak lód. Będziemy wiedzieć, że nie jesteśmy sami. To, to pomoże, pomoże innym zobaczyć, że nie tylko, że nie tylko oni mieli takie przygody i mogą mieć do siebie pretensje. Jest nas naprawdę bardzo dużo. Każdy z nas miał jakąś przykrą historię. Niektórzy krócej, niektórzy bardzo długo. Więc dajcie znać. Zimny jak lód albo zimna jak lód w komentarzu. No to co? Do zobaczenia.